Kamerzysta. Dla jednej liczą się te lajki na Insta, to druga w głowie tylko co weekend Wixa. Trzeciej priorytet to jest pieniędzy liczba, a czwartej zdrada to jest życiowa misja. Dla jednej liczą się te lajki na Insta, to druga w głowie tylko co weekend Wixa. Trzeciej priorytet to jest pieniędzy liczba, a czwartej zdrada to jest życiowa misja. Suko, już nigdy nie zostaniesz moją muzą. Od teraz życie wiąże tylko z muzą. No trudno, dopalam tego szluga aż do filtra. Na dnie butelki wina zostało już kropel kilka. A twoja skóra aksamitna nie zrani mnie już nigdy, jak bez końców róża, co przekwitła. A twoja gadka nigdy mnie nie otumani. Jestem na fali tylko i wyłącznie po to, by cię zranić. Popatrz, w jakim jestem dzisiaj stanie. Ty nie wiesz jeszcze, co się tutaj stanie. Przez ciebie ciągle mam porytą banię. Zapiłem już depresję, w żyłach płynie znów Jack Daniels. Popatrz, w jakim jestem dzisiaj stanie. Ty nie wiesz jeszcze, co się tutaj stanie. Przez ciebie ciągle mam porytą banię. Zapiłem już depresję, w żyłach płynie liczą się te lajki na Insta, to druga w głowie tylko co weekend Wixa. Trzeciej priorytet to jest pieniędzy liczba, a czwartej zdrada to jest życiowa misja. Dla jednej liczą się te lajki na Insta, to druga w głowie tylko co weekend Wixa. Trzeciej priorytet to jest pieniędzy liczba, a czwartej zdrada to jest życiowa misja. Pytają mnie, dlaczego pachnę Coco Chanel, a w mojej drogiej furze ciągle alko jest rozlane. To pierwsze, bo jej zapach ciągle budził mnie nad ranem, a drugie, bo tą sukę to kojarzę tylko z sianem. Półnagie foty ciągle lecą na Instagram. Kiedyś bym się przejmował, ale dzisiaj to wabangram. W głowie miała melanż, ale mnie to już nie kręci. Oczy jak 5 złotych, gdy wchodzili klubów rezydenci. A trzecia chciała mnie wykończyć, goniła za pieniędzmi tak jak psy za listem gończym. Ta czwarta miała długie nogi i ulubiony trening to skakanie kurwa w boki. I czas na puentę w moim dziele. Te wszystkie charaktery połączone w jednym ciele. Hajsy, lajki, wiksy, zdrady. I zapamiętaj jedno, to nie wszystkie twoje wady. Dla jednej liczą się te lajki na Insta, to druga w głowie tylko co weekend Wixa. Trzeciej priorytet to jest pieniędzy liczba, a czwartej zdrada to jest życiowa misja. Dla jednej liczą się te lajki na Insta, to druga w głowie tylko co weekend Wixa. Trzeciej priorytet to jest pieniędzy liczba, a czwartej zdrada to jest życiowa misja. Dla jednej liczą się te lajki na Insta, to druga w głowie tylko co weekend Wixa. Trzeciej priorytet to jest pieniędzy liczba, a czwartej zdrada to jest życiowa misja. Dla jednej liczą się te lajki na Insta, to druga w głowie tylko co weekend Wixa. Trzeciej priorytet to jest pieniędzy liczba, a Czwartej zdrada to jest życiowa misja. Powrotek, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiedz. Wyjebało szyby.